Jak polskie firmy radzą sobie w internecie? Czy polskie marki podbijają świat dzięki temu, że sprzedają na marketplace'ach? Między innymi za chwilę o to zapytam moje gościnie.
Partnerem programu jest Amazon.pl.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Forsal.pl, obiektywnie o biznesie, a ze mną w studio Joanna Kwiatkowska, wiceprezeska zarządu, dyrektorka sprzedaży i co-founderka Kubota S.A.
Dzień dobry.
Oraz pani Marta Bruske, menadżerka do spraw usług handlowych w Amazon.pl.
Dzień dobry.
Dzień dobry paniom. Kubota to nie marka, Kubota to nie produkt, Kubota to styl życia. No, z takim marketingiem, no to wydaje się, że już macie na pewno Polskę podbitą. Jak zdecydowaliście się, jak taką popularność zdecydujecie się przełożyć na sprzedaż internetową i dlaczego wybraliście akurat Amazon?
Tutaj zmienię troszeczkę czas tego czasownika, bo już powoli podbijamy. I wracając do korzeni, dlaczego to zrobiliśmy? Tutaj głównie chodzi o dywersyfikację sprzedaży. Tak? Obecnie marki nie mogą sobie pozwolić na to, żeby być tylko we własnym sklepie online, tylko w jakiejś dużej sieci handlowej. My staramy się już od kilku lat maksymalizować tę dywersyfikację sprzedaży i nam się to udaje. My wywodzimy się przede wszystkim z e-commerce'u, z kanałów online. W momencie reaktywacji marki w 2018 roku naszym pierwszym i naturalnym kierunkiem rozwoju był online. Po kilku latach stwierdziliśmy, że mamy bardzo dobry produkt, nie tylko markę, ale bardzo dobry produkt w bardzo dobrej cenie. Posiadamy bardzo dobrą propozycję wartości dla klienta, nie tylko polskiego, ale też zagranicznego, więc zdecydowaliśmy się rzeczywiście na wprowadzenie oferty na początku na Amazon polski, a później w ramach duplikacji oferty na Amazon niemiecki, na Amazon francuski. Obecnie jesteśmy też na hiszpańskim, włoskim, niderlandzkim i tak dalej. Więc tutaj pytanie nie brzmiało, czy wchodzimy, tylko kiedy wchodzimy. Obecnie bardzo szybko się rozwijamy w tym kanale i widzimy.
Ale możemy coś powiedzieć o skali, nie wiem, zamówień, wartości?
Obecnie nie do końca mogę, ze względu na to, że jesteśmy spółką giełdową, różnego rodzaju dane są wrażliwe, natomiast obecnie 5-6% całego obrotu spółki, nie tylko obrotu e-commerce, ale całego obrotu spółki to cross-border, głównie właśnie realizowany przez Amazon.
No, tu jest success story. A gdybyśmy mieli powiedzieć, dlaczego jeszcze polscy przedsiębiorcy, szczególnie MŚP, powinno zainteresować się wejściem na Amazon?
Z wielu powodów. Myślę, że sporo polskich przedsiębiorców cały czas ma pewnego rodzaju obawy, ma wątpliwości, czy to jest dobry moment teraz dla nich, czy marka jest znana, czy nie zginą w morzu innych ofert. Więc myślę, że to jest dobry powód, żeby przełamywać te obawy i też walczyć z tymi mitami, że nie poradzimy sobie, jak nie będziemy mieli języka, że nie poradzimy sobie, bo nie znamy warunków w innych krajach. Myślę, że to jest dobry, chyba najlepszy powód, żeby testować swoje możliwości na szerszych wodach niż tylko lokalnych.
Mhm. Pani powiedziała, że byliście marką online, weszliście do tradycyjnej sprzedaży, ale też stwierdziliście, że już czas rozwijać się bardziej, no i Amazon, różne rynki. Dlaczego Amazon wybraliście? Co spowodowało, że ten marketplace?
Są to klienci, którzy no, można powiedzieć, że są na tacy. Oczywiście w grę wchodzą różnego rodzaju kwestie typu poziom nasycenia rynku. My jako producent klapków głównie, bo nadal tym corem są klapki, mamy tam dosyć duży ścisk w tej kategorii, więc rzeczywiście pozycjonowanie, wybór odpowiednich słów kluczowych, odpowiednie i dobre pod względem marketingowym zaprezentowanie swojego produktu na karcie produktowej to rzeczywiście bardzo duże wyzwanie. Natomiast dla nas bardzo dużym takim plusem jest rzeczywiście taki gotowy system sprzedaży, tak? Dodawanie ofert na platformie, której technologicznie nie trzeba obsługiwać, tak jak to jest w przypadku sklepu www, a mamy dosyć dobre porównanie, bo my startowaliśmy właśnie w tym 2018 roku od sklepu www, więc ja dokładnie wiem, ze względu na to, że odpowiadałam bezpośrednio za budowę tego sklepu, jakie tam są po kolei te wszystkie czynniki, więc kwestie właśnie gotowego systemu sprzedaży, logistyki, czyli fulfillment by Amazon, platformy reklamowej, adsowej, amazonowej i różnego rodzaju inne moduły typu Brand Registry, czy tutaj ten cały Seller Central, czyli panel sprzedawcy. Są to gotowe elementy, z których po prostu trzeba korzystać, trzeba nauczyć się <laughs> korzystać przede wszystkim i sprawdzać właśnie, cały czas reweryfikować swoje działania po to, żeby właśnie ta sprzedaż rosła.
Jakie są największe bariery, o których mówią polskie firmy, żeby wejść na Amazon? Jeśli chodzi o MŚP, jak pomagacie im, przekonujecie, że można te bariery w łatwy sposób pokonać?
Czyli ja myślę, że jedną z takich głównych, podstawowych barier jest, że wielu polskich przedsiębiorców myśli, że są może za mali, że to może jeszcze nie jest ten moment, że logistyka nie jest przygotowana, że koszty przerosną ich możliwości, że nie będzie wyników, których się spodziewają za szybko i że to przyblokuje ich rozwój też lokalnie. I to, jak pomagamy, no przede wszystkim staramy się faktycznie wychodzić do ich potrzeb i wiemy też, że trochę niepewności jeszcze jest w tych polskich przedsiębiorcach, dlatego też uruchomiliśmy program akceleracyjny, że każdy przedsiębiorca, który zdecyduje się teraz zarejestrować na Amazon.pl, ma możliwość skorzystania z promocji, czyli 6 miesięcy bez prowizji, opłat za sprzedaż i opłat rejestracyjnych, co wydaje się bardzo dobrym, ciekawym prawie że piaskownicą do tego, żeby wejść, pobawić się, zobaczyć z czym się to je, jak można rozwijać się na Amazonie, bez większych kosztów, bez większych obaw. Więc to jest na pewno jeden z tych aspektów. Drugi to też faktycznie wprowadziliśmy dość spore obniżki na Fulfillment by Amazon, o którym pani tutaj wspomniała, czyli możliwość skorzystania ze wsparcia logistycznego, czy nawet z usługi logistycznej, gdzie faktycznie Amazon przejmuje na siebie cały proces od magazynowania, wysyłki, obsługi zwrotów, transportu, więc faktycznie wtedy zostaje na rękach tego przedsiębiorcy przede wszystkim dbałość o produkt, no i o klienta.
Mhm. Internet, rynek tradycyjny, Amazon, te rynki, czy te formy sprzedaży uzupełniają się, czy pomagają rzeczywiście sobie nawzajem, czy widzicie, że nie, może się kłócą któreś ze sobą?
Myślę, że jak najbardziej pomagają. Obecnym kierunkiem rozwoju wielu marek, takim najbardziej perspektywicznym jest omnichannel, czyli łączenie tego online'u z offline'em, czyli no, obecnie jest taka sytuacja, że klient jest coraz bardziej wymagający. Często idzie najpierw do sklepu, żeby sprawdzić jakiś produkt, a później kupuje online. Nieraz najpierw sprawdza online, później idzie do sklepu i kupuje stacjonarnie, więc jesteśmy w stanie, jakby dużym wyzwaniem rzeczywiście marek jest zaprojektowanie tego doświadczenia w ten sposób, żeby było jak najbardziej spójne. W momencie, kiedy budujemy świadomość naszej marki, budujemy jakieś doświadczenie, ważne jest to, żeby w dużym skrócie na marketplace, na Amazonie czy na innych marketplace'ach, w naszym sklepie, w naszych stacjonarkach lub w naszych sieciach partnerskich, każdy klient miał to samo doświadczenie, więc tutaj jeszcze a propos Amazona, uważam, że Bardzo dobrym i takim spełniającym te wszystkie wymagania budowania świadomości marki i dbałość o to doświadczenie jest rzeczywiście storefront i ten Premium Plus content, który Amazon udostępnia. W dużym skrócie chodzi o to, że w momencie, kiedy klient wchodzi na naszą kartę produktową albo wchodzi do naszego sklepu Amazona, bo można jako marka budować taki sklep w Amazonie, można stworzyć taki swój mini sklep www, czyli dla na przykład małych przedsiębiorców, którzy rzeczywiście jeszcze nie mają swojego online'u. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, żeby zacząć właśnie w ten sposób budować swój mini sklep właśnie za pośrednictwem platformy Amazon, zanim wejdzie się w taki, powiedzmy, że pełnoprawny, dojrzały e-commerce i własny sklep www.
Mhm. Tu pani Anna poruszyła ciekawą rzecz. Własny sklep czy jednak marketplace? Jak wy na to patrzycie? Co bardziej pomaga rozwinąć skrzydła?
Ja myślę, że chyba przede wszystkim widzimy siebie jako partnera przedsiębiorców. W związku z tym nie konkurujemy z nimi, z ich kanałami, tylko wspieramy ich rozwój i faktycznie dajemy możliwości dodatkowego dotarcia do innych albo szerszego dotarcia do klientów. Więc nie szłabym tutaj w albo, albo, tylko faktycznie zastanowiła się, jakie są potrzeby każdego takiego sprzedawcy i tego, co w danym momencie najbardziej odpowiada jego możliwościom, potrzebom, wizji, strategii, ale też jakby z czym wiąże się jego produkt. No bo to też różne produkty mają też swoje różne wymagania i w różny sposób będą promowane i będą docierały do klientów. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej możliwe. I też sukcesy różnych naszych partnerów, <laughs> przede wszystkim tutaj nawet mogę powiedzieć, Kubota jest wspaniałym przykładem, potwierdzają, że ta wielokanałowość jest dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
Tym bardziej, że to, co też mówiliśmy tutaj, ten front, jeżeli chodzi o marki, to jest związane w ogóle z całą rejestracją marki. I tutaj też nie mamy takiej obawy, że my znowu konkurujemy. My jesteśmy od tego, żeby wspierać marki, polskie marki, ale w ogóle Amazon jako organizacja wspiera marki i Brand Registry to nie jest tylko możliwość pokazania siebie, swojego brandu czy swojej unikalności, ale też zabezpieczenie tej marki przed konkurencją, przed działaniami, które mogłyby zaburzać faktycznie wizerunek, albo faktycznie nawet być nastawione na nieuczciwe działania różnych podmiotów. Więc myślę, że to jest na pewno jeden z takich aspektów, który to partnerstwo na pewno się sprawdza i w którym się chyba potwierdzamy jako wiarygodny, dbający o swoich sprzedawców partner.
Mhm. Jak sprzedajecie za granicę? Tylko przez internet, czy też macie, no właśnie, w tych tradycyjnych kanałach sprzedaży?
Obecnie sprzedajemy online, czyli przez sklep www oraz marketplace. Tych kanałów jest sporo.
Czyli omnichannel internetowy.
Omnichannel internetowy. Oprócz tego <laughs> mamy jeszcze omnichannel, powiedzmy, że B2B. Zajmujemy się również sprzedażą produktów personalizowanych do firm, organizacji na różnego rodzaju eventy, employer branding i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o sprzedaż hurtową, czyli ten taki model tradycyjny, to rzeczywiście współpracujemy z małymi, średnimi, większymi przedsiębiorcami. Mamy nadzieję na pozyskanie jeszcze większych, jeszcze więcej tych sieci handlowych. Natomiast nie posiadamy obecnie swoich własnych sklepów stacjonarnych. Jest to nasz świadomy wybór, ponieważ utrzymanie, prowadzenie tego takiego tradycyjnego retailu jest bardzo kosztochłonne i po prostu jest to nasza strategiczna decyzja, że wykorzystujemy stacjonarne punkty naszych partnerów do tego.
Mhm.
Dlatego dla nas też jakby ważne jest, żeby być stacjonarnie, ale nie za pośrednictwem swoich własnych salonów, ale też za pośrednictwem partnerów handlowych.
A na jakim etapie rozwoju tej sprzedaży zagranicznej zdecydowaliście się wejść właśnie w Amazon i rozwijać te sklepy, o których na początku pani powiedziała, czyli kolejne rynki, kolejne kraje?
My jesteśmy na Amazon od chyba samego początku, od 2021 roku. Na początku realizowaliśmy to wszystko tak bardzo step by step, czyli realizowaliśmy na początku logistykę poprzez nasz własny magazyn, później zobaczyliśmy rzeczywiście to, o czym mówiłam, że sprawdziliśmy, że produkt jest dobry, price point jest dobry, że klientowi niemieckiemu, który nie zna marki Kubota, marka, która nie ma tak jak w Polsce 70% rozpoznawalności wśród Polaków, a można powiedzieć, że prawie zerową wśród Niemców, rzeczywiście się sprawdza, że nasze produkty są po prostu dobre. Więc zainwestowaliśmy rzeczywiście tutaj w procesy po to, żeby wprowadzić te produkty poprzez właśnie ten fulfillment amazonowy. Więc teraz naszym głównym takim wyzwaniem jest zasilanie i analiza stoku, który jest w Amazonie, więc de facto te dosyłki, które też no, z naszego punktu widzenia no, są bardzo, wydaje mi się, że zaopiekowane i sprawdzamy, które SKU-sy performują lepiej, które gorzej i dosłownie co tydzień na to reagujemy.
No dobrze, to porozmawiajmy o tym, jak polskie marki mogą się rozwijać i jak mogą zdobywać te zagraniczne rynki. No, tu fantastyczny przykład kolejnych krajów, na które się firma decydowała, od tych najbliższych naszych sąsiadów po coraz dalsze i coraz bardziej, można powiedzieć, egzotyczne. No więc jak sobie nasze polskie marki radzą i co mogą jeszcze zrobić, albo jakie są narzędzia, które wy podpowiadacie, żeby wykorzystali do ekspansji?
Radzą sobie coraz lepiej i to z przyjemnością możemy obserwować, bo nawet jeżeli cofamy się do tego 21 roku, pamiętam tych takich historii sukcesu było trochę i z każdym kolejnym rokiem ich przybywa i to jest przyjemnie patrzeć, jak te kolejne polskie marki rozwijają się tak fantastycznie w Amazonie. Ale co można zrobić i do czego zachęcamy? No przede wszystkim, żeby spróbować, żeby zdecydować się na ten pierwszy krok, wykorzystać też tą promocję, którą teraz oczywiście oferujemy, zainwestować ten czas w te pierwsze 6 miesięcy rozwinięcia się na Amazon.pl, ale też korzystanie z tego faktu, że wejście i założenie profilu na Amazon.pl oznacza też niewielkim wysiłkiem wejście też na kolejne rynki europejskie, czyli tak naprawdę obecność w 10 rynkach, tak po prostu decydując, podejmując taką decyzję. Myślę, że służy temu i sprzyja temu bardzo dużo narzędzi, które Amazon nieustannie rozwija i czy jest to wsparcie tłumaczeń, kart produktów z jednego rynku na drugi, czy jest to możliwość właśnie skorzystania z ofert wsparcia logistycznego, z różnego rodzaju programów, które te marki po prostu wspierają, czy to, co wspomnieliśmy już dzisiaj, zarejestrowanie swojej marki, żeby zabezpieczyć się, no bo też mamy bardzo ciekawe produkty i warto zadbać o nasze bezpieczeństwo, zarówno tutaj lokalnie, jak i globalnie. Więc myślę, że no, trzeba, jakbym miała powiedzieć co, no trzeba sobie podjąć tą decyzję i zdecydować, że chcemy spróbować. I nie robić tego, nie trzeba tego robić małymi krokami, nie trzeba od razu wskakiwać na głęboką wodę, ale zacząć te kroki stawiać, no bo od tego się zaczynają te historie sukcesu.
Jeśli miałaby Pani doradzać polskim firmom, które się zastanawiają, które patrzą, wow, Kubocie się udało, zdobywa kolejne rynki, jak wejść, do czego się przygotować, z jakich narzędzi może najlepiej skorzystać, które pomogą rozwinąć biznes?
Ja wychodzę z założenia, że wszystko zaczyna się od opłacalności prowadzenia biznesu, tak? Wydaje mi się, że najlepiej trzeba sobie po prostu odpowiedzieć na takie pytanie, czy chcemy na początku już mieć ten zysk, czy na początku jest to dla nas inwestycja. I do jakiego czasu inwestujemy i po jakim czasie chcemy już zaczynać zarabiać. My te kwestie właśnie rentowności monitorujemy non-stop, łapiemy absolutnie każdy koszt i taka jest rzeczywiście moja rada dla każdej osoby, która jest na każdym marketplace, nie mówię tylko o Amazonie, ale o każdym marketplace, żeby rzeczywiście sprawdzić wszystkie te takie pozycje kosztowe. Zaczynając od takich najgrubszych typu rzeczywiście reklamy, FBA, prowizja marketplace'ów, która no jest absolutnie naturalna, bo my po prostu korzystamy z infrastruktury obcej, więc są to koszty totalnie naturalne, ale takie kwestie jak koszty obsługi zwrotów, jak właśnie koszty wysyłek do magazynów FBA. To wszystko są takie mikro, teoretycznie dla nas mikrokoszty, które na totalu rocznym rzeczywiście się sumują i trochę nam te marże zjadają. Trzeba też zadbać o opakowanie i zastanowić się, jakie jest dla nas najbardziej opłacalna, jakie są dla nas najlepsze jakby formy pakowania właśnie po to, żeby te wysyłki były najtańsze, więc jakby cały czas ta taka optymalizacja kosztowa na absolutnie każdym tutaj kroku. Z ciekawostek jeszcze, my tę optymalizację już prowadzimy de facto kilka lat i dzięki temu, tak też zachęcając przedsiębiorców, którzy patrzą nawet na Niemcy albo na Francję jak na rynki egzotyczne, dzięki temu, że my uwierzyliśmy w ten produkt, podjęliśmy taką eksperymentalną sprzedaż w tym roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i widzimy, że rzeczywiście od kilku tygodni nie ma tam oczywiście na razie gigantycznej sprzedaży, bo to wszystko budujemy, tak jak powiedziałam, krok po kroczku. Natomiast widzimy nawet tam bardzo duży potencjał i dzięki temu, że Amazon jest na całym świecie, to jesteśmy świadomi tego, że dzięki już ułożonym procesom i skalowalnym procesom jesteśmy w stanie nawet zaraz uruchomić sprzedaż, nie wiem, w UK albo w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. No cóż, drodzy przedsiębiorcy, jak widzicie, niekoniecznie egzotycznym rynkiem jest Francja, mogą to być też Zjednoczone Emiraty Arabskie, a dzięki temu, że jesteście w internecie, to takie egzotyczne rynki są dużo łatwiejsze do zdobycia. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moimi i Państwa gościniami była pani Marta Bruske, menadżerka do spraw usług handlowych w Amazon.pl oraz pani Joanna Kwiatkowska, wiceprezeska zarządu, dyrektorka sprzedaży i co-founderka w Kubota S.A.
Partnerem programu jest Amazon.pl.